Wracają do ciemności, ponieważ nie mają w sobie światła. To nie jest, że ktoś ich wyrzucił. Oni są ciążą. Natomiast my zabieramy od niego to, co my zostawiliśmy dla niego w murze światła, bo to jest nasz depozyt. Musi być równowaga i harmonia zachowane, zgodnie z boskim prawem. Jak nie ma Boga, to zgodnie z kosmicznym prawem, z naturalnym prawem. Ordnung muss sein. Musi być porządek, a porządek jest po grecku kosmos. To, gdzie my teraz siedzimy, siedzimy w porządku. Jak ktoś nie wierzy, niech mi pokaże koniec tego. Jesteśmy dziećmi nieskończoności, jesteśmy dziedzicami nieskończoności i oni mają prawo się buntować aż do trzy kropki. To nie ma czasu już później. To są stany świadomości. My z naszego stanu świadomości nie zrezygnujemy, bo na co mielibyśmy wymienić nasz stan świadomości? Chcemy założyć jeszcze jeden bank? No bo tu nie ma już innych wartości. Ja kiedyś chciałem założyć bank. Myślałem, to trzeba, jak oni są tacy mądrzy, mają swoje banki, my założymy swoje banki. No Putin założył te BRICS, jest grupa BRICS, założył banki. Ja nie będę mówić o polityce, nie, nie. Założono taki bank. Na razie lata mijają, jedni drugich nie ruszają. Tak to wygląda. Wracając do wymiany nie szpiegów, tylko agentów światła i agentów ciemności, ci wracają do domu, ci, którzy nie chcą wracać, wracają do ciemności, aby żyć tam nadal pośród tych, których oni zaprogramowali na takie życie, dlatego tak ciążą. Ja kiedyś w Chicago się zbudziłem i pamiętałem sen. Rzadko kiedy się pamiętam sen, ale ten pamiętam, że coś się dzieje na świecie bardzo poważnego i ja rozumiem, że to dotyczy nie tylko Ameryki i Chicago, to się dzieje. I ja widzę, że statki kosmiczne są na Ziemi, ogromne statki kosmiczne wielkości miast i odlatują w kosmos, błyskawicznie. A jeden się kolebie, kolebie i nie może się ruszyć. I ja się pytam kogoś koło mnie, jakaś istota jest, ja mówię, dlaczego on nie leci razem ze wszystkimi? On miał stąd ewakuować tych obciążonych i nie może ich podnieść. Oni tak chcą minerały, oni tak chcą te złoto, srebro, platynę. To wszystko, czemu oni nadali fałszywą wartość. To oni nie chcą tego zostawić.
Ale nawet złoto, srebro i platyna to jest przecież światło, zgęszczone światło. Każdy kamień szlachetny dlatego ma inny kolor, bo to jest zgęszczony promień światła. W tej chwili na Ziemię płyną z serca kosmosu tak zwanego, z centrum wszechświata, płyną fale ożywiające. Nazwijmy to fale, to co jak jest fala Schumanna wokół tej planety, płyną fale ożywiające cały wszechświat. Łącznie z ciemnością, czy im się podoba, czy nie. I dlatego oni wciąż jeszcze biorą troszkę siły, żeby tworzyć inscenizację, straszyć, żeby nam obniżyć naszą częstotliwość. Nie boimy się nikogo ani niczego. Te istoty, które dały się oszukać satanie na początku, jak były dopiero częściowo materialnymi istotami, one mogły widzieć poprzez skupiającą się powoli materię. Czyli widzieli, jak my przez szybę, przez okno, ponieważ częściowa materia jest stworzona ze skupień eteronów, czyli takich cząsteczek, o których na razie fizyka nie mówi, już doszli do nano, to i tak bardzo ładnie. Oni zaczęli magnetyzować swoimi uczuciami te cząsteczki, bo jeszcze nie mogli myśleć, bo nie mieli mózgów. To były istoty duchowe. Namagnetyzowali to i powstały w ten sposób pola zgęszczonego promieniowania. Na tej planecie, na Marsie, na Wenus, na Jowiszu. To tu jest przecież. Tu jest Jowisz, nie? Czyli coś takiego, no właśnie. Więc tu nie w tej chwili, bo inaczej by nie doszło tutaj do harmonii. Wyłączam się. Tak jak jest, jest dobrze. To są dobre wieści. Nie martwcie się tym, co nam mówią i o tym, co oni nam zrobią i co mogą zrobić. Mogą zrobić w spodnie. <laughs> Na tym koniec. Proszę o muzykę i tanecznym krokiem wracamy. Tanecznym krokiem wracamy do domu w każdej chwili. To nie znaczy, że mamy umierać, tylko mamy żyć.